Czy kiedykolwiek czułeś ciężar świata na swoich barkach? Jakby każda decyzja, każdy problem i każde wyzwanie były brzemieniem, które musisz dźwigać sam? Życie czasami przypomina łódź pośrodku burzy. Fale są wysokie, wiatry silne, a strach przed zatonięciem nas paraliżuje. Usiłujemy wiosłować, próbujemy utrzymać kontrolę, ale prawda jest taka, że są chwile, kiedy nasze siły nie wystarczają. I właśnie w tych momentach Bóg zaprasza nas, abyśmy puścili wiosła, przestali walczyć samotnie i po prostu zaufali. Powierz Panu swoją drogę, zaufaj Mu, a On sam będzie działał. Psalm trzydziesty siódmy, rozdział piąty. Ile razy trzymamy się tak mocno tego, co nas martwi, że zapominamy, że jest Bóg większy niż jakakolwiek burza? On widzi to, czego my nie widzimy. On wie to, czego my nie rozumiemy. I On może sprawić, że niemożliwe stanie się możliwe. Dziś ta modlitwa to nie tylko wołanie, to oddanie. Szczere oddanie wszystkiego, co ciąży w naszym sercu. Bo kiedy oddajemy wszystko w ręce Boga, nie poddajemy się, ufamy. Więc weź głęboki oddech, ucisz głosy zwątpienia i przygotuj swoje serce na tę modlitwę, bo dziś jest dzień, w którym puszczasz wiosła i pozwalasz Bogu prowadzić łódź. Kiedy oddajemy coś w ręce Boga, oddajemy kontrolę temu, który zna koniec od samego początku. Ale czy naprawdę ufamy, czy tylko mówimy to na pokaz? Pamiętaj o Abrahamie, ojcu wiary. Bóg dał mu obietnicę syna, a kiedy urodził się Izaak, był on żywym dowodem Bożej wierności. Ale wtedy Bóg skierował prośbę, która wystawiłaby na próbę serce każdego ojca. Złóż swojego syna w ofierze przede mną. Pomyśl o tym. Bóg prosił Abrahama, aby oddał to, co kochał najbardziej, w jego ręce. Co zrobił Abraham? Nie kwestionował, nie opierał się, po prostu zaufał. Wziął Izaaka, wszedł na górę i w kluczowym momencie Bóg interweniował. Nie podnoś ręki na chłopca. Teraz wiem, że boisz się Boga. Księga Rodzaju dwudziesty drugi, werset dwunasty. I tak jest z nami. Często trzymamy się tak mocno naszych marzeń, naszych planów, naszych lęków, że zapominamy, że Bóg ma wszystko pod kontrolą. Ale spójrz, Bóg nigdy nie chciał zabrać Izaaka Abrahamowi. On chciał tylko serca Abrahama w całości. A dziś Bóg pyta ciebie, czego jeszcze nie oddałeś? Może to zmartwienie, które kradnie twój pokój, albo to pragnienie kontrolowania wszystkiego wokół ciebie. Może to rana z przeszłości, którą uparcie dźwigasz sam. Ale Bóg mówi, synu, córko, puść, zaufaj. Jestem Bogiem zaopatrzenia. Jestem Bogiem, który podtrzymuje. Jestem Bogiem, który się troszczy. I tak jak Abraham zobaczył baranka zapewnionego przez Boga na górze, tak i ty zobaczysz rękę Boga działającą, kiedy w końcu zdecydujesz się oddać wszystko w Jego ręce. Oddanie wszystkiego w ręce Boga to nie tylko akt wiary, to codzienna decyzja. Bo prawda jest taka, Że często oddajemy coś Bogu w modlitwie, ale następnego dnia odbieramy to z powrotem, jakby On potrzebował naszej pomocy, aby to rozwiązać. To tak, jakbyśmy prowadzili samochód, ale prosili Boga, aby trzymał kierownicę tylko w momentach niebezpieczeństwa. Ale ufanie Bogu to nie tylko w trudnych chwilach. Ufanie Bogu to życie z pewnością, że On troszczy się o każdy szczegół, nawet kiedy nie widzimy, że coś się dzieje. Pomyśl o naturze. Ptaki nie gromadzą zapasów jedzenia, ale Bóg je karmi. Kwiaty nie pracują ani nie tkają, ale Bóg ubiera je w piękno. Jeśli Bóg troszczy się o lilie polne i wróble niebieskie, o ileż bardziej zatroszczy się o ciebie? Ewangelia Mateusza, rozdział szósty, wersety od dwudziestego szóstego do trzydziestego. Więc dlaczego wciąż tak bardzo się martwimy? Dlaczego upieramy się przy dźwiganiu ciężarów, które Bóg już prosił nas, abyśmy puścili? Cokolwiek cię dziś martwi, sytuacja finansowa, choroba, drzwi, które się nie otwierają, pamiętaj, ten sam Bóg, który otworzył morze dla Mojżesza, który karmił Eliasza na pustyni i który wskrzesił Łazarza, jest Bogiem, który ma kontrolę nad twoim życiem. Miej wiarę. Jeśli stoisz w obliczu problemu bez rozwiązania, weź głęboki oddech i powiedz: Panie, oddaję to w Twoje ręce. Jeśli strach sparaliżował Twoje kroki, oświadcz: nie kieruję się tym, co widzę, ale Bogiem, który wszystko widzi. Jeśli niepokój okrada Twój pokój, pamiętaj, Bóg jest już w Twoim jutrze. On już wszystko przygotował. Dziś jest dzień, aby dokonać tego oddania. Puść kontrolę i zaufaj. Kiedy oddajesz wszystko w ręce Boga, cuda się zdarzają. Ukochany Ojcze Boże Wszechmogący, staję przed Twoją obecnością w tym momencie. Ty jesteś Bogiem wiecznym, Alfą i Omegą, początkiem i końcem. Zanim jakikolwiek problem zaistniał, Ty już byłeś rozwiązaniem. Zanim jakakolwiek łza spadła, Ty już przygotowałeś pocieszenie. I zanim jakiekolwiek drzwi się zamknęły, Ty już zaplanowałeś lepszą drogę. Dziś, Panie, przychodzę nie tylko prosić, ale najpierw, aby Cię chwalić. Chwalić, ponieważ jesteś suwerenny, ponieważ nic nie wymyka się Twojej kontroli. Chwalić, ponieważ jesteś kochającym Ojcem, który nigdy nas nie opuszcza, który troszczy się nawet o najmniejsze szczegóły naszego życia. Dziękuję, Panie, że nawet kiedy nie widzę, Ty pracujesz. Nawet kiedy nie rozumiem, Ty działasz. Dziękuję za błogosławieństwa, których już doświadczyłem, ale także za te, których jeszcze nie widziałem, ponieważ wiem, że Ty już je dla mnie przygotowałeś. Dziękuję za oddech życia, za Twoją łaskę, która mnie podtrzymuje i za Twoją miłość, która mnie otacza każdego dnia. Dziękuję za ocalenia, których nawet nie zauważam, za razy, kiedy chcieli mnie powalić, a Ty mnie podniosłeś, za noce płaczu, kiedy Twoja ręka ocierała moje łzy. Panie, ile razy dźwigam ciężary, które nie są moje? Ile razy próbuję rozwiązać wszystko sam, nie pamiętając, że jestem ograniczony, ale Ty jesteś nieskończony? Dziś, Ojcze, wybieram oddać wszystko w Twoje ręce. Panie, stawiam przed Tobą wszystko to, czego nie mogę zmienić. Stawiam odpowiedzi, których nie mam Rozwiązania, których nie widzę, drogi, które wydają się zamknięte. Stawiam w Twoje ręce sytuacje, które wydają się niemożliwe, ponieważ dla Ciebie nic nie jest niemożliwe. Jeśli jest coś, czego uparcie się trzymam, naucz mnie puścić. Jeśli jest coś, co okrada mnie spokoju, naucz mnie ufać. Panie, nie chcę tylko mówić o wierze, chcę żyć wiarą. Stawiam w Twoje ręce moje zmartwienia, ponieważ wiem, że jesteś Bogiem, który się o mnie troszczy. Stawiam w Twoje ręce moje lęki, ponieważ wiem, że Twoja miłość usuwa wszelki strach. Stawiam w Twoje ręce moje marzenia, ponieważ wiem, że Twoje plany są lepsze niż moje. Stawiam w Twoje ręce moje zdrowie, moją rodzinę, moje finanse, moją przyszłość, ponieważ wszystko należy do Ciebie. Panie, jeśli jest jakiś obszar w moim życiu, w którym wciąż próbuję utrzymać kontrolę, objaw mi to teraz. Jeśli jest coś, co muszę puścić, daj mi odwagę, aby zaufać Ci całkowicie. Oświadczam w imię Jezusa, że nie żyję tym, co widzę, ale wiarą, że żadna burza nie może mnie zatopić, ponieważ Pan jest ze mną w łodzi. Oświadczam, że Twój pokój wypełnia moje serce i uspokaja mój umysł. Wierzę, że właściwe drzwi się otworzą, że cuda się wydarzą i że moje życie jest bezpieczne w Twoich rękach, ponieważ Ty jesteś Bogiem zaopatrzenia, Bogiem, który uzdrawia, Bogiem, który przywraca i Bogiem, który sprawia, że niemożliwe staje się rzeczywistością. I dziś, Panie, oddaję Ci również moją przeszłość, moją teraźniejszość i moją przyszłość. To, co minęło, zostawiam pod Twoją łaską. To, co żyję teraz, powierzam Twojej opiece, a w tym, co ma nadejść, odpoczywam w Twoich obietnicach. Panie, napełnij mnie Twoim duchem, odnów moje siły, odnów moją wiarę. Zabierz ode mnie wszelkie zmęczenie, wszelki ciężar, wszelki niepokój. Wylej na mnie Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, abym mógł odpocząć, wiedząc, że masz kontrolę nad wszystkim. Ojcze, wiem, że czekanie boli, że procesy są trudne, że czasami moje serce chce się poddać, ale dziś wybieram zaufać. Wybieram pozostać niezłomny w Twoim słowie, ponieważ wiem, że Twoja wierność nigdy nie zawodzi. Jeśli odpowiedź jeszcze nie nadeszła, zaufam. Jeśli cud jeszcze się nie wydarzył, uwierzę. Jeśli burza jeszcze nie ustała, pozostanę. Dlatego, Ojcze, odpoczywam w Tobie. Nie będę się już martwić, ponieważ wiem, że Ty już się wszystkim zajmujesz. Nie będę się już bać, ponieważ Twoja miłość mnie chroni. I nie będę już dźwigać ciężarów, które nie są moje, ponieważ Ty jesteś moją ucieczką i moją twierdzą. Oddaję wszystko, ponieważ wiem, że Twoje ręce są bezpieczniejsze niż moje. W imię Jezusa modlę się, ufam i oddaję. Amen. Dotarłeś aż tutaj, ponieważ w głębi serca wiesz, że musisz bardziej zaufać Bogu.
Być może ta modlitwa była dokładnie tym, co musiałeś dziś usłyszeć. Być może twoje serce było niespokojne, zaniepokojone, próbujące utrzymać wszystko w samotności, ale teraz pytam, czy jesteś naprawdę gotów oddać wszystko w ręce Boga? Oddanie wszystkiego Bogu to nie coś, co robimy raz i koniec. To codzienna decyzja. Każdego ranka musisz wybrać zaufanie, wybrać odpoczynek, wybrać pamięć, że Bóg ma kontrolę. Ale wiem, czasami czekanie jest trudne. Chcemy szybkich odpowiedzi, natychmiastowych rozwiązań. Chcemy zrozumieć plany Boga, zanim jeszcze im zaufamy. Ale mój bracie, moja siostro, wiara tak nie działa. Wiara to chodzenie bez widzenia, to ufanie bez rozumienia, to odpoczynek, wiedząc, że Bóg już przygotował to, co najlepsze. Więc od dziś zapraszam Cię do wykonania ćwiczenia wiary. Kiedy przyjdzie zmartwienie, zamiast karmić strach, powiedz: Panie, oddaję to w Twoje ręce. Kiedy wróg spróbuje ukraść Twój pokój, oświadcz: ufam Bogu, On się o mnie troszczy. Kiedy wydaje się, że nic się nie dzieje, pamiętaj, Bóg już działa za kulisami. Nieważne, jaka jest Twoja sytuacja, nie pozwól, aby strach był większy niż Twoja wiara. Wiara jest jak ziarno. Siejesz dzisiaj, ale wzrost przychodzi we właściwym czasie. A czego Bóg od Ciebie oczekuje podczas czekania? Abyś nadal ufał, nadal się modlił, nadal oświadczał, że On ma kontrolę. Teraz zamknij oczy na chwilę i pomyśl, co musisz oddać w ręce Boga dzisiaj? Co odbiera Ci pokój? Czego trzymasz się ze strachem przed puszczeniem? Być może jest to trudna decyzja, związek, zmartwienie finansowe, diagnoza medyczna. Cokolwiek to jest, wyzywam Cię teraz, abyś powiedział: Panie, oddaję, ufam, odpoczywam w Tobie. I uwierz, coś potężnego dzieje się, kiedy naprawdę oddajesz. Kiedy przestajesz walczyć samotnie i pozwalasz Bogu przejąć kontrolę, pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, wkracza do Twojego serca. Jeśli to przesłanie do Ciebie przemówiło, napisz w komentarzach: Panie, oddaję wszystko w Twoje ręce. To nie tylko fraza, no to akt wiary. Napisz i oświadcz, że dziś jest dzień, w którym wybierasz naprawdę zaufać. Jeśli ta modlitwa pobłogosławiła Twoje życie, nie zapomnij zostawić polubienia. To pomaga temu przesłaniu dotrzeć do większej liczby osób. A jeśli jeszcze nie jesteś częścią tej wspólnoty wiary, zasubskrybuj kanał teraz i aktywuj dzwonek, aby nie przegapić żadnych treści. Chcę, abyś wyszedł z tego momentu odnowiony, wzmocniony, pełen pokoju. Bóg ma kontrolę. On wie, co robi. On już przygotowuje coś znacznie większego, niż możesz sobie wyobrazić. Więc wstań z wiarą, idź z nadzieją i pamiętaj każdego dnia. Jeśli jest w rękach Boga, jest w najlepszym miejscu. Niech Bóg cię błogosławi potężnie.